Język polski dopuszczający. Nie będziemy pokazywali medali, bo ich jest bardzo dużo. Zabrałem ją do kina, proszę Państwa. Chciałem zrobić ruch. Jakiegoś buziaka sprzedał, czy coś takiego.
Kurde, myślałem, że to się skończy na butach, a tutaj.
I gacie.
No, piękna sprawa.
Witam Państwa bardzo serdecznie w takim Q&A, w którym poopowiadam o swoim dzieciństwie. Wiele osób miało jakieś pytania związane z moim dzieciństwem. Postanowiłem, że wyjaśnię, rozjaśnię, poopowiadam moje najciekawsze historie, moje hobby, moje wszystko oraz również dorzucę do tego pytania, które zadaliście mi na moim Instagramie. Możecie wpadać na mój Instagram. Proszę bardzo. Znajdujemy się w moim starym domu. Mieszkałem tutaj przez 19 lat swojego życia. Tutaj, Jojo, możesz tak szybko przejechać. Jest bałagan, ale wiadomo, nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby była atmosfera. Atmosfera rodzinna, domowa. Mam herbatkę od mamy. Zaczynamy? <laughs> Zaczynamy. Kuba, jaka jest twoja ulubiona bajka z dzieciństwa? Moje dzieciństwo było bardzo kolorowe. Uwielbiałem wieczorynki, uwielbiałem oglądać filmy. Miałem takie szczęście, że miałem starszego brata o 10 lat, co mi pokazał bardzo szybko internet i już na YouTubie mogłem sobie oglądać wszystkie bajki. Moją ulubioną bajką z dzieciństwa, takiego dzieciństwa, dzieciństwa, były Gumisie. Aczkolwiek moim ulubionym uniwersum, też ulubioną bajką był Kaczor Donald, jak już widzicie. Niestety bajka Kaczora Donalda to były DuckTales i one były po angielsku. Ja pamiętam, że potrafiłem spędzać długie wieczory oglądając właśnie DuckTalesów, bo mój brat miał je zgrane na kasecie czy tam właśnie na komputerze. Ja nic z tego nie rozumiałem, ale i tak to oglądałem. Zbierałem mega dużo komiksów i to też jest moje ulubione hobby z dzieciństwa, czyli proszę Państwa, komiksy Kaczora Donalda. Znalazłem pudło z kaczorami, poradnik młodego skauta. Poradnik młodego skauta, proszę Państwa, klub przyjaciół, podchody, całe pudło kaczorów, naprawdę jest ich do groma. Niestety bardzo dużo tych kaczorów się zagubiło. Ja miałem ich dużo więcej. Nagraj, żeby było widać, że jest ich dużo, bo to jest moje hobby, tak? To jest moje dzieciństwo. Pudło. A, jeszcze nie, jeszcze nie. Się teraz będę trochę podniecał, bo kaczory dla mnie to jest coś niesamowitego. Bardzo dużo też zbierałem z moim bratem takich chudych kaczorów. Zbierałeś, że kiedyś chude kaczory, czy nie?
Je się kupowało w kioskach i było chyba do nich coś dołączone zawsze, nie?
W kioskach. Tak, zawsze była dołączona zabawka, ja byłem takim, wiesz, dzieciakiem, że ja brałem zabawkę, bawiłem się zabawką, a mój brat sobie czytał. To jest mój Holy Grail, czyli życie i czasy Sknerusa. Moja ulubiona postać z Kaczora Donalda, Sknerus McKwacz, zaczynał od czyszczenia butów. Tak zrobił swoją pierwszą 10-centówkę. A jak się skończyło? Właśnie tak. To jest Sknerus McKwacz, tutaj ma wszystkie swoje wspomnienia. Boże, niesamowite. Proszę Państwa, z racji tego, że bardzo lubię sprawiać sobie prezenty, postanowiłem, że sprawię sobie prezent związany właśnie z Kaczorem Donaldem, a dokładnie z Sknerusem McKwaczem. Aczkolwiek mam dla Was bardzo fajną propozycję. Mianowicie 11.11, Dzień Singla. Wraz z AliExpress chcielibyśmy Was zaprosić na Dzień Singla, czyli dzień, w którym są ogromne przeceny i możecie sobie kupić dosłownie wszystko, bo na AliExpress można sobie kupić dosłownie wszystko. Po pierwsze, z kodem MEGA zniżki za każde $35 wydanych dostajemy $4 rabatu. A po drugie, w opisie jest link do gry, w którą możecie grać sami bądź ze znajomymi, a wygrać możecie dodatkowe zniżki, kupony, rabaty. Także raz jeszcze 11 listopada zapraszam serdecznie na AliExpress, możecie kupić Na AliExpress dosłownie wszystko. Ja sam kupuję dużo rzeczy od bransoletek, bo lubię takie bransoletki, po jakieś zabawki, jak tutaj widzicie, albo Beyblade'y. Po elektronikę, która jak gdyby dla studenta jest istotne, żeby to było w dobrych cenach, czy chociażby jakieś powerbanki, czy watche. Polecam serdecznie. No i jeszcze dodatkowo AliExpress oferuje kody zniżkowe dla nowych użytkowników. Ale to wszystko w opisie. Przechodzimy do odcinka. A ja na dzień singla dodatkowo, poza tymi rzeczami, sprezentowałem sobie prezencik związany z Kaczorem Donaldem. Przenosimy się, proszę Państwa. Postanowiłem, że zrobię sobie leciutki prezent. A jaki to już za... A jaki? Okej. Postanowiłem, że sprawię sobie ubiór związany z moją ulubioną postacią, czyli Sknerusem McKwaczem. Do tego zadania mogłem wykorzystać tylko i wyłącznie dwóch moich znajomych, Ołkiera i NRV Slasha. Jasiu, Oskar, wpadajcie do nich na Instagramy. Oczywiście zajmują się customami, żeby zobaczyć te piękne twory, które robią. Tam możecie zobaczyć. Stworzyli mi oni customowaną kurtkę, spodnie oraz buty. Kurtka czarna.
Kurtkę wybrałeś czarną, a gacie jeansowe.
A, czarna. Właśnie. W ogóle mieliśmy nagrać ten odcinek 2 miesiące temu, ale to moja wina pewnie i no chuj z tym.
Spodnie wyglądają w taki sposób. Wiadomo, tym czy się interesował McKwacz, czyli <laughs> diament, monety.
O kurwa mać, ile tego jest! Tutaj widzimy co? Diamenty, szmaragdy, nie wiem, ty wiesz co to są? Jakieś rubiny?
Emerald chyba, nie wiem, czy tak się mówi, ale chyba tak.
Emerald? Okej, ja to ułożę, wiesz, no wiesz, że co k***a, założę, no. To zrobię.
Kurtka, można powiedzieć, że niewiele różni się od gaci. Na tyle, tak jak rozmawialiśmy, twarzyczka, dziobek, nie wiem w sumie jak się mówi.
Okej, więc tak, mamy tutaj buciki do tego customa. Jest on przygotowany w motywie minimalistycznym. Możecie tu zauważyć cylinder twojego ulubionego bohatera i jego okularki.
Mhm. Tak. Szczerze? To jest chujowe. Nie no, ale właśnie zawsze, jeszcze nie otworzyłem, ale zawsze się zastanawiałem, bo często są takie właśnie, wiesz, unboxingi, często są takie rzeczy, co by było, gdyby, wiesz, no dobra.
Kurwa, byczku.
Okej, robimy.
Wiem, o co chodzi, to był fajny koncept.
Robimy. O kurde. Szczerze, to widzę tutaj od razu ogrom pracy na takim bucie. Tak mi się wydaje, popraw mnie, jeżeli tak nie jest.
No, spędziłem troszkę przy nich czasu.
Nie no, ja jestem pod wrażeniem, panowie, serio. W tym momencie zastanawiam się, czy ja w ogóle chcę chodzić w tych rzeczach, ale nie no, chcę chodzić w tych rzeczach, ale...
No możesz sprzedać od razu, to jest twoja wola, co z nimi zrobisz.
Jeżeli ktoś chce, to oczywiście sprzedaję.
Go, słuchaj no.
Dobra.
Dobra.
Ej, one są w ogóle dwa różne.
Tak jest, są dwa różne.
O kur...
Masz z każdej strony masz co innego.
Dwa różne.
Dobra, ogólnie but został potraktowany tak, że zobaczymy na nim mnóstwo symboliki. Na języku mamy odniesienia do kapelutka oczywiście Sknerusa.
Kapelusz, kapelusz jest, oczywiście kapelusz.
Tak jest.
Cylinder, tak.
Tutaj możemy zauważyć odniesienia do diamentów i brylantów, które znajdują się na patternie wykonanym przez Oskara. Z tyłu mamy mega przyjemny easter egg, bo z jednej strony mamy oczywiście złotą monetę, a z drugiej 10-centówkę, czyli pierwszy zarobiony pieniądz przez McKwacza, tak?
Mhm. Tak. Zarobiony poprzez czyszczenie butów.
Więc jest tutaj mega, mega przyjemne odniesienie.
Czyszczenie butów! Ale się złożyło.
Czyszczenie butów, czyszczenie, malowanie prawie to samo.
Dobra, trąbę złapałem po melanżu skacowanego. Chłopie, popatrz, Sknerus McKwacz.
Ale to... Szerokie, szerokie spodnie, bo wiesz, moda wraca.
O kurde, bucik? Ty, no to teraz sobie co?
Ja buciarz.
Teraz jest how much your outfit i ty mówisz sobie nieskończenie wiele.
Is your outfit, kurwa. Nieskończenie wiele, stary, bo to jest
Bo tak się ceni customowane rzeczy, co nie, Oskar? Moje kurtki kosztują tyle, że chłopie, nie da się tego policzyć. Fajne, ładne.
zajebiste, nie? Cały fit, cały fit.
Tutaj mamy Kaczora Donalda. Fajne. Znaczy Sknerusa.
Dobra, na tym skończymy, kurwa. Dobra, wracaj, wracaj kacować, wracaj kacować.
Mega fajna. Ja oglądałam tą bajkę i kupowałam te wszystkie Kaczor Donaldy.
Jest. Kaczor Donald, buty.
Aha, o kurde, myślałem, że to się skończy na butach, a tutaj.
I gacie.
No, piękna sprawa.
Spodnie akurat wydaje mi się, że one są zajebiście uniwersalne, co?
Kurde, to świat zmierza w złym kierunku. Patecki zaczyna się ładnie ubierać, nie? Chcę tylko zaznaczyć.
No i dobrze. No i co, k***a? Pieniądze. Kiedyś nie miałem, teraz mam. Numer 10 Kaczora Donalda. Kosztował mnie on 32 tysiące. Z racji tego, że jest on już trochę używany, ale jest to bardzo kolekcjonerska sztuka, mogę wam ją sprzedać za 30 tysięcy. Także jeżeli są jacyś chętni, to zapraszam serdecznie na PW. Dogadamy się. Zabawne, nie? Zabawne? Zabawne czy nie zabawne? Zabawne, zabawne. Sknerus for the life. A propos innych hobby, to też grałem w karty Duel Masters, grałem też w Magiki, ale w Magiki trochę później. Jest cartridge z Pokemonów. Cieszę się, bo przez to, że miałem brata, który był 10 lat starszy, sprawił, że mimo tego, że jestem rocznik 97, mogłem spokojnie powiedzieć, że miałem dzieciństwo jak dzieci z lat 90. Często jest tak, że właśnie po starszym rodzeństwie się przejmuje dużo zabawek, także czy to kaczory, czy to Pokemony, czy to jakieś takie haha rzeczy przyjąłem po nim. Dziękuję Ci, mój kochany braciszku. Kolejne pytanie. Czy dużo miałeś dziewczyn? Właśnie totalnie nie. Byłem raczej takim weird kidem. W ogóle byłem podupconym dzieckiem, ale dzięki temu mam wiele wspomnień fantastycznych z mojego dzieciństwa. Dziewczyny nie chciały ze mną spędzać czasu, nie podobałem im się w podstawówce, natomiast w gimnazjum miałem swoją pierwszą miłość i miałem swoją pierwszą dziewczynę. Mówię wam to tylko dlatego, że chcę wam powiedzieć najbardziej historię, jaką kiedykolwiek usłyszycie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie się wstydzili, czy będziecie cringe'ować sytuacją z dziewczyną, przypomnijcie sobie sytuację, która zdarzyła się u mnie w drugiej gimnazjum. To nie jest podstawówka. Miałem taką bardzo fajną koleżankę, Julka, pozdrawiam ciebie, koleżankę, to była moja dziewczyna. Byliśmy dobrymi znajomymi, zaczęliśmy chodzić. Nasz związek trwał chyba 3 tygodnie. Nie przetrwał próby czasu, niestety. Zabrałem ją do kina, proszę państwa. Chciałem zrobić ruch. Chciałem zrobić ruch po półtorej godziny. Myślicie, kurczę, pewnie ją wziął tutaj jakiegoś buziaka sprzedał czy coś takiego. Nie. Pod koniec filmu, cały zestresowany, przez cały film myślałem tylko o tym momencie. Zapytałem się jej, czy mogę ją złapać za rękę. <laughs> Mocne to. Przysięgam wam, zapytałem się, czy mogę złapać swoją dziewczynę za rękę. No i tak naprawdę to była moja pierwsza dziewczyna, ale trzymamy kontakt w miarę do dzisiaj, także się cieszę. Ach, te dziewczyny.
Kolejne pytanie, jak się uczyłeś? Ja byłem dzieckiem, któremu, może to widzicie, może nie, ciężko było się skupić, tak sobie to przynajmniej tłumaczę. Gdyby nie moi rodzice i gdyby nie moje rodzeństwo, które też mnie tak jakoś fajniej zachęcało do tej nauki, to byłbym pewnie głupi jak but. W podstawówce, kiedy byłem kontrolowany przez rodziców, miałem same dobre oceny, w ogóle poczekajcie. W podstawówce miałem, proszę Państwa, świadectwo z paskiem. Pisanie 7 na 10 możliwość. Aha, to jest moja podstawówka. Ile miałem punktów na 40? Miałem, proszę Państwa, 35 punktów na 40 możliwych. Ja miałem taką tendencję do po prostu popełniania głupich błędów i to się ze mną... O kurwa, co ja tutaj znalazłem. I to się ze mną ciągnie aż do dzisiaj, że powiedzmy, jeżeli mam, to nawet na studiach widzę, że jeżeli mam jakieś zadanie do zrobienia, po prostu popełniam mały błąd. Ale wiadomo, tak może powiedzieć każdy. Niestety w szóstej klasie podstawówki miałem swój ostatni pasek. Później były tylko na dupie. Nie, jeszcze tam w pierwszej klasie gimnazjum chyba możliwe, że na półrocze miałem ten. Zaświadczenie. Uczeń, bla, bla, gimnazjum, bla, bla, bla. Został finalistą małopolskiego konkursu biblijnego. Miałem finalistę konkursu biblijnego, co mi dało 8 punktów do liceum. Wziąłem udział w tym konkursie tylko po to, żeby móc sobie dobić punkty. W ogóle już nie pamiętam, co to było, ale jaja były. Tam musiałem się uczyć takich bardzo szczegółów. Ja lubię czasami sobie zrobić pamięciówkę. Zapraszam do moich poprzednich filmików. W gimnazjum, tak jak mówiłem, miałem dopa. Aha, tak. Polski dostateczny, angielski dobry, niemiecki dostateczny, historia dobry, wiedza o społeczeństwie dobry, geografia, biologia dostateczny, chemia dopuszczający, fizyka dobry, matematyka dobry, informatyka bardzo dobry, wychowanie fizyczne celujący, zajęcia artystyczne celujący. Jak w gimnazjum moi rodzice się przestali mną interesować, to już po prostu olałem troszeczkę naukę. Nawet nie czytam kogo to są oceny, tylko patrzę na oceny i wiem na przykład, że to są moje siostry, a nie moje, nie? Świadectwo z czerwonym paskiem, proszę Państwa. Proszę Państwa, moja podstawówka. Proszę tutaj zrobić dokładne przybliżenie, żeby wszyscy widzieli, jakie tutaj ładne mam oceny. Na koniec swojej nauki w gimnazjum postanowiłem, że sobie wezmę jakąś pamiątkę. Mam nadzieję, że w szkole nagle nie będzie jakichś masowo pogubionych planów ewakuacyjnych, bo one są bardzo ważne, ale z takiego najmniej takiego, powiedzmy, inwazyjnego miejsca. Tam na pewno nikt by nie był, jakby była jakaś ewakuacja, albo ktoś by przeze mnie umarł. Wziąłem sobie plan ewakuacyjny z mojego publicznego gimnazjum. Ach, piękne gimnazjum.
Czyli to jest coś, co jeśli ktoś cię spyta, czy wyniosłeś coś ze szkoły.
Tak, czy wyniosłem coś ze szkoły?
Oprócz depresji i problemów psychicznych.
Plan ewakuacyjny.
I nic kurwa więcej. Także dziękuję.
Liceum jest to okres buntowniczy naszej głównej postaci dzisiejszego odcinka, Jakuba Pateckiego. Moja mama kiedyś mi powiedziała, że nigdy się nie pochwalę tym świadectwem. A oto tu jestem, uśmiechnięty, zadowolony. Zachowanie poprawne, poprawne, poprawnie się zachowuje. Jak ktoś by powiedział, że poprawnie się zachowujesz, to byś się cieszył, ja się cieszę. Religia, etyka. Dobry. Język polski? Dostateczny. A, i co ja mówię? Język polski dopuszczający. Język angielski? Dostateczny. Język niemiecki? Dostateczny. Fizyka, matematyka, informatyka dopuszczający. Wychowanie fizyczne Celujący. Teraz przejdźmy może do mojej maturki, bo wiele osób było zaciekawionych, jak mi poszły matury. Z języka polskiego bardzo słabo, ponieważ miałem 43% z części ustnej. Tyle samo miałem w ogóle z polskiego z części pisemnej. Z języka angielskiego z części ustnej miałem 90%, z części pisemnej 94%, matematyka podstawowa 94%, język angielski rozszerzony 70% i matematyka rozszerzona 68%. Także takie są moje wyniki. W ogóle miałem egzamin maturalny w tamtym roku, był naprawdę nie był taki prosty. Prawda, Jojo, potwierdzasz, że mieliśmy matematykę trudniejszą niż rok wcześniej? Potwierdź.
Przecież ja miałem przed tobą matematykę.
A bo ty jesteś w ogóle jakiś ten...
9-6.
9-6. To 9-6? Miał właśnie prosty egzamin maturalny. Ty, to jest mojego brata. No ale mój brat też jest koksem. Dorastałem z takim rodzeństwem, które się dobrze uczyło. I moja mama też liczyła na to, że ten trzeci też się będzie dobrze uczył. Moja siostra jest przekozakiem. Tylko rozmawiamy o rozszerzonych, dobra? Moja siostra z rozszerzonego polskiego miała 83, rozszerzony angielski 81, matematyka 88 i na dodatek historia sztuki jakieś 68. Angielski rozszerzony 90%. No, mocno, co? Ludzie się pytali, w jakie gry grałem. I oczywiście wiadomo, że grałem w grę Tibia. Tibia to była moja ulubiona gra z dzieciństwa. Grałem zawsze jak się dało. Jak wracałem do domu, odpalałem kompa, byłem uzależniony, moi rodzice wiedzieli, że mam z tym problem, ja wiedziałem, że mam z tym problem, ale nic z tego sobie nie robiłem, ponieważ i tak expienie było najważniejsze. Miałem taką metodę, że leżałem tutaj i miałem laptopa tak, laptopa w ten sposób dopchanego i grałem. I jak słyszałem rodziców, którzy szli, to robiłem tak i udawałem, że spałem, to w nocy. Teraz słuchajcie, normalnie w dzień, jak grałem, no to grałem na tym biurku. Mój stary miał technikę, jak chciał mnie dopaść, że gram na komputerze, po prostu robił speedruna. O kurde, robił speedruna i ja to słyszałem, wiecie, ja słyszałem, bo on robił takie kroki, także jak mój tata wchodził, to liczyła się po prostu zręczność. Musiałem bardzo szybko ogarnąć, tam szybko zaltabować. A była też moja mama. Chodziła po tym, bardzo cichutko, bardzo cichutko i tak naprawdę usłyszeć ją można było dopiero tutaj. I na przykład miała takie coś, że tutaj przyspieszała i w tym momencie już musiałem ogarnąć. Także z mamą trzeba było mieć czujny słuch, a jak stary chciał wlecieć, to trzeba było szybciutko zręcznościowo ogarnąć. W takim razie przejdziemy do tego pytania, a co robią te puchary na szafie? Możesz pokazać, tam są medale. Nie będziemy pokazywali medali, proszę teraz na mnie. Nie będziemy pokazywali medali, bo ich jest bardzo dużo. Wasz Kubuś Patecki był szachistą. Byłem szachistą, proszę Państwa. W podstawówce grałem w klubie sportowym. Nazywał się Parafialny Klub Sportowy Jan. Skończyłem na kategorii trzeciej. Byłem już właśnie o krok od dwójeczki. Ale to jest plan na przyszłość, żeby właśnie takie sobie wbić, bardzo chciałem sobie wbić dwójeczkę. Jeszcze dostałem puchar raz za granie w tenisa, ponieważ również grałem w tenisa, nie tak bardzo jak w szachy. O, za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju tenisowym. Tutaj był ten dyplom. Widać bardzo dużą liczbę dzieci, tak? I z tych dzieci Byłem najlepszy.
Który?
Ten. No który ten? Jeszcze taką ciekawą rzeczą, którą powiedzmy trenowałem, jak byłem mały w dzieciństwie, to jest pływanie. W ogóle taka ciekawa ciekawostka, na te wszystkie rzeczy, czyli szachy, pływania, tenisy, chodziłem z moimi znajomymi serdecznymi, których teraz bardzo pozdrawiam, wszystkich ćmików. No i tak było fajniej, dużo właśnie fajniej i wam polecam, jeżeli macie jakieś zajawki, róbcie to ze znajomymi, będzie wam dużo łatwiej, przyjemniej i też będzie mi się wydaje, że taka zajawka trwała na dużo dłużej. A odnośnie tego pływania, możemy zobaczyć, czy jeszcze potrafię coś pływać. Cieplutko. Cieplutka woda. Ała, nawet parzy, parzy, parzy tak cieplutko. Bardzo fajnie. <laughs> Oczywiście to był bardzo głupi pomysł, ale wiecie, odrobina śmiechu nie zaszkodzi. <laughs> Czy miałeś jakąś bójkę? Ja uważam, że agresja jest naprawdę niewskazana i że zawsze można się dogadać jakoś w inny sposób, aczkolwiek zdarzyła raz mi się taka sytuacja z taką jedną grupką na moim osiedlu, ją chcę wam przedstawić.
To jest miejsce zdarzenia, w którym właśnie dostałem oklep po raz pierwszy. Wracałem sobie spokojnie ze szkoły do domu, zostałem przytrzaśnięty. Tutaj był jeden napastnik, tutaj są samochody, nie miałem jak uciec tędy. Zostałem przytrzaśnięty z jednej strony, chciałem się odwrócić iść. Z drugiej strony był nasz pseudokolega, który później okazało się, że ja miałem konflikt z tym ziomkiem, nie mogliśmy się dogadać. On powiedział, tak, no to chodź. I ten mi wystrzelił z partyzanta bombę w twarz. Byłem strasznie oszołomiony, a tamten drugi zaczął mnie tam kopać w ogóle jakieś tam rzeczy. No także tak, no.
Tak dostałem w Dobra, lecimy. Ale jak powtarzam, agresja nie jest wskazana. Jeżeli wy widzicie w szkole, że jakieś są problemy czy coś takiego, zgłaszajcie, sniczujcie, ponieważ po prostu może się stać komuś krzywda. Nie wiadomo, czy jak kogoś uderzymy, czy coś on nie poleci na przykład, czy sobie nie wybije oka, czy nie zrobi nawet czegoś gorszego. Także prosiłbym, nie bądźcie obojętni, jak widzicie, że coś takiego się dzieje u was. Czy coś kolekcjonowałeś? Już wam pokazuję. Mianowicie, nie byłem jakimś wielkim, zapalonym kolekcjonerem, aczkolwiek było kilka rzeczy, które bardzo lubiłem kolekcjonować. Jedną z nich były właśnie znaczki. To jest w ogóle moja szafka, taka bardzo fajna szafka. Mam piłeczkę, tak? Mam piłeczkę. W ogóle też jak byłem młodszy w gimnazjum, bardzo lubiłem robić sztuczki magiczne. Patrzcie, mam piłeczkę. Widzicie tą piłeczkę? Daję ją tutaj, do tej ręki. Tutaj jest piłeczka, tak? A teraz, jak piłeczkę dam do tej ręki, to gdzie będzie piłeczka? Tutaj czy tutaj? Tutaj, masz rację. Puste ręce. Później pokazuję to. Tutaj mam ten. O. Tak, katalog polskich znaczków pocztowych się przeglądało. Tutaj są na przykład z Janem Pawłem, tutaj są takie fajne radzieckie, sowieckie. 500 zł za znaczek, proszę Państwa, jak już mówiłem, jestem w stanie Wam go sprzedać za 300 zł. Bardzo fajne rzeczy, bardzo lubiłem dinozaury, ale nie byłem też takim freakiem dinozaurowym, po prostu je lubiłem. Jak byłem właśnie w gimnazjum, zajawiłem się krajami azjatyckimi. Bardzo chciałem sobie po prostu pozwiedzać jakieś azjatyckie kraje, aczkolwiek wiadomo, że to też nie jest takie tanie.
To korzystałem z takich rzeczy jak wymiany, czyli po prostu wymiany, gdzie ja wyjeżdżałem i tam się mną opiekowali. Wiadomo, że trzeba było zapłacić za bilet, a do Azji nie jest tak tanio, aczkolwiek nie musiałem płacić za kosztów utrzymania, bo później przyjeżdżała osoba do mnie właśnie z jakiejś tam części świata. Byłem w Japonii, tutaj byłem w Japonii, tutaj widzimy, jestem ja, jest moja host sister i jest mój host dad. Rok później pojechałem do Indii. Ogólnie Azja, kochamy Azję, serduszka azjatyckie i ten. Dobra, lecimy dalej. Kim chciałem zostać w przyszłości? Było tych etapów kilka, aczkolwiek w sumie pamiętam do dzisiaj taki zabawny etap gdzieś chyba na końcu gimnazjum, na początku liceum, że bardzo lubiłem jednostki specjalne w stylu Grom, agenci FBI. Wiem, że to brzmi bardzo, bardzo śmiesznie, aczkolwiek u mnie to ma przełożenie, bo później jak miałem swój pierwszy kanał Wszystko Vlog, na którym nagrywaliśmy filmiki, robiliśmy takie skradania się, włamywania się, nocki, podszywanie się pod pierwszoklasistów. W ogóle polecam filmiki, bo się okazuje, że wiele osób też może nie wiedzieć o tym, że ja przed ekipą Friza nagrywałem bardzo ciekawe akcje. Aczkolwiek jakoś tak mi to szybko wyszło. Rodzice chcieli, żebym się uczył i żebym poszedł na studia i żebym był programistą. No i też może po prostu brak takiego samozawzięcia, żeby jednak znaleźć sobie jakąś fajną szkołę podoficerską czy coś takiego. Ale taka zajawka była. Ktoś zadał pytanie, kiedy golę się na łyso. Mianowicie kiedyś miałem taką faskę. Pewnego dnia, po prostu jednego dnia sobie pomyślałem, kurde, zgolę się na łyso. Nie powiedziałem nikomu w szkole, po prostu poszedłem do fryzjera i się zgoliłem. Tutaj macie zdjęcie, jak wyglądałem. Wyglądałem jak Tuco Salamanca z Breaking Bada. Jeżeli pamiętacie, to właśnie tak to wyglądało. Było pytanie, czy lubię fotografię. Ktoś zobaczył właśnie tę fotografię i się pytał, czy się interesowałem fotografią. Mianowicie nie. Ja nigdy nie robiłem zdjęć dobrych, nigdy się tym nawet nie interesowałem. Choć raz pojechałem z moimi znajomymi na konkurs, na obóz fotograficzny do Francji. Zdjęć na tym obozie było zrobionych 10. Wiadomo, melanżyk. W liceum lubiłem przeglądać Reddita i spodobał mi się bardzo taki jedna nitka, na której właśnie były takie zdjęcia. Wtedy się zainteresowałem bardzo tymi fotografiami i postanowiłem, że sobie wydrukuję kilka fajniejszych i sobie ozdobię tak pokój. Chociażby tutaj Albert Einstein był, takie bardzo ładne zdjęcie. Nikola Tesla. O, to jest załoga Apollo. Czuć, emanuje to taką siłą. To jest znane zdjęcie jako najpiękniejsze samobójstwo, tak to się mówi. W linku coś tam wam opiszę to zdjęcie, ale chodzi po prostu o to, wyskoczyła z budynku, z piętra, jak spadła z tej wysokości, spadła na samochód i jej ciało było nienaruszone. To też jak gdyby było takie bardzo niesamowite w tym wszystkim, że jak gdyby tak się zachowało. Dziecko przebrane za Ku Klux Klan, prawda? Rodzic przebrał dziecko za Ku Klux Klan, a ono, proszę tutaj pokazać, policjant jest czarnoskóry w tarczy, ono się odbija, to dziecko nie ma zielonego pojęcia. Czarny, biały, żółty, dzieci to są dzieci i dzieci są tacy prawdziwi. Oni wiedzą, że miłość to miłość. To jest fajne też zdjęcie. Była taka para ze względów religijnych, małżeństwo nie mogło zostać pochowane na jednym cmentarzu, ponieważ chyba jedna, tam mąż był Żydem, a babka była z prawosławia, nie pamiętam do końca. Chodzi po prostu o to, jak pięknie to jest pokazane, ten nagrobek, on się tak łączy w taki ten. Tutaj w ogóle jest dużo więcej innych ciekawych zdjęć, ale wam nie będę pokazywał. No i chuj tym, dobra. Padło też pytanie, czy łatwo zostać youtuberem? Moim zdaniem wcale nie tak łatwo. Na pewno trudno jest się wybić, <laughs> chyba że masz ziomka Friza. Pozdrawiam serdecznie, Karol, jeżeli oglądasz. To bardzo łatwo, <laughs> to Taki protip dla Was, zakumplujcie się z Karolem. Moim zdaniem nie jest łatwo, ale to nie jest niemożliwe. Na pewno jeżeli człowiek będzie chciał, to da radę. Czy to właśnie poprzez ciężką pracę, poprzez polepszanie jakości, żeby te filmy były coraz to bardziej jakościowe, czy przez wymyślanie coraz to bardziej ciekawych rzeczy, które mogą zainteresować widza, czy też ten engagement z widzami. Moim zdaniem wszystko się da. Naprawdę, moim zdaniem wszystko się da. Nie jest to łatwe, bo gdyby to było łatwe, to każdy by był, aczkolwiek na pewno się da. Jeszcze takie pytanie ostatnie. Czy miałem kiedyś problemy z policją? Odpowiedź jest krótka. Nie miałem. Raz miałem ze Strażą Miejską, ale to już by była historia chyba na inny odcinek, bo ten już jest naprawdę długi. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli tak. Możecie śmiało skomentować, poopowiadać najciekawsze historie ze szkoły z Waszych czasów. Z chęcią poczytam. A ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa, pa!